Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dzień trzeci, rycia u szwagra.
Siema.
Będziemy ryli. Dzisiaj zaczniemy tutaj od pola. Później może łomkę tutaj zrobimy. A jak nie, to dalej, a jak nie, to wrócimy na stare. Daście dół i do pierwszego. Pierwszy sygnał, krągłość, ale taka krągłość. Papiak. Kolejny sygnał. Otóż czubek. Sygnał czysty 60. Zobaczcie. Chyba jakiś guziczek mamy. Uszko jest, ale zgięte widzę. Z tej strony. Uuu. Wezmę szczoteczkę, go przeczyszczę. Chyba carski, rosyjski.
Delikatnie tylko przyczyszczę. Ładny na odstanie. Zobaczcie, fajny fancik. Pierwszy konkretny fancik dzisiaj. I mamy pierwszą kuleczkę dzisiaj. Tymczasem druga. Standardowo 5 i basta kuleczek. Pierwsza chyba krągłość dzisiaj. I to jaka? Międzywojnie widzę już. 10 groszy. I tą monetką wygrywam konkurs na pierwszą monetkę. Rocznik który? 1925. Idziemy do szwagra. Szwagier ma chyba pierwszą monetkę, coś mówi. Co tam panie masz? Co tam panie masz? Pieniądz?
Masz. Bo nic nie zobaczysz.
Też międzywojnie. No, bo widzę z tyłu orzełka tego. Ale zajazd to chyba 5 groszy albo 2, wiesz?
Masz nie zobaczysz. Mhm.
Nie wiem, musisz doczyścić, ale taki zajedzony, ale z tyłu widać tylko orzełka. 2 grosze albo 5. Tym razem jakaś krągłość, ale nie wiem co to ma być, chyba papiak. Albo nie wiem. Sygnał 75. Tylko jakaś aluminiowa blaszka. Szwagier drugą monetkę ma. Tą monetką wygrywa 2-1 na razie. Co tam masz, panie? 10 groszy, 49 chyba. Tak, 49. Miedzioniklu. Mały guziczek. Z orzełkiem było, ale już na dziurki go na wyrost zrobiły. Pewnie wy nic nie widzicie, ja trochę ten zarys tam widzę, ale to. Standardowy sygnał 62. Kuleczka ołowiana, nie wiem, chyba trzecia. Piąta chyba. Już kończę nagrywać tych kuleczek, bo to wiadomo, że tutaj zawsze tego pełno. Sygnał 72, zobaczcie. Mam jakąś krągłość. Ale z jednej strony widzę golasek. Z drugiej golasek. I nie wiem, czy to co nie ostatnio było na wcześniejszym wypadzie.
No tak. Nic nie ma zarysu nawet. Ale moneta potężna. Placek przed mennicą. <laughs> Tym razem jakaś łuseczka chyba. A już jaka spłaszczona. Swoje przeszło. Idę do szwagra. Co tam masz? Perela.
No troszkę wypierdolone.
Dzbelek.
Biała.
Zemsta Perelu.
No.
W końcu jakaś krągłość. Jeden grosz współczesny. Szwagra fancik jakiś. Ładnie zdobiony. Nie wiem, czy będzie widać w kamerce. Coś ciekawego było. I znów monetę ma szwagier. Ciężkie tereny. Póki dojdę, to trochę minie.
Słoneczko świeci.
Co tam, co tam?
No, patrz, jaka ładna. Nie wiem, co to.
To chyba nie moneta, panie.
A co? Na okrągło. Jakąś setkę miałem.
Wiesz, co to jest dokładnie ci powiedzieć?
Co?
Kluczyk złamany.
Pierdol.
Tym razem jakaś plomba, czy co to? Czy to z pasztetowej plomba, ale jakiś sygnaturka tu jest. Szwagier krzyczy moneta. Zobaczymy, czy to moneta teraz. Moneta na pewno? Czy kluczyk, kurde? <laughs> Monetka? Ile?
5 groszy.
5 groszy międzywojnie. Weź odsłoń.
Patrz,
No. Tu chyba na oko widzę monetkę. Albo i nie. Tak. Znów ten wytarciuch gruby. Później go oczyszczę, to zobaczę, co tu dokładnie. Nie wiem, co to jest. Jakaś zatyczka, jakiś zawiasik czy coś. Jakaś klapka od czegoś. Co to masz? Widelec? A wcześniej monetkę miałeś, tak?
No, boratyneczkę.
Jaki zdobiony, ładny. Ładny, ładny.
To. O, to jaki ładny. Nawet napisy widzę.
No co to boratynka, tak?
Mhm. Musi do słońca, za słabo widać.
No ładna. No ładna boratynka. Sygnał 80, 81 był. Mamy krągłość. Kopiejeczka będzie. Nie wiem, czy widać. Jedna druga chyba kopiejki. Tak. 1899. Jakąś monetkę mamy. Jakiś zajeździk. Chyba współczesne. Albo nie wiem. Chyba ta. 2 grosze współczesne. Sygnał 60, tak jak na boratynkę. Czy będzie to boratynka? Oczywiście, że tak. Ups. W ładnym stanie nawet.
Chyba guziczek mam. Ale bez łóżka już z tyłu. A z przodu coś już ledwo. Ten to stary. Przyszła pora na podsumowanie dzisiejszego wypadu. Złomiksy szwagra, łuska, makarony, szajs metali, różne polmosy. Z lepszych fantów to tak dwie łuski, znaczy łódki, kulki. Tutaj jakaś ozdóbka z kwiatuszkiem. Widelczyk miedziany chyba, też ładnie zdobiony. Tutaj chyba kawałek sygneta było. Mosiężnego jakiegoś. Tutaj monetki, jakaś blaszka, wycieruszek, boratynka. Tutaj międzywojnie 5 groszy i chyba 2 grosze. 10 groszy i zecik PRL. Dobra, idziemy do moich. Makaron, aluminium, różne łyżki, łuski, czubki, pierścień wiodący, papiaki. Tutaj jakaś plombeczka, czy co, czy od pasztetu, nie wiem. Tutaj takie cudo, jakieś wieczko, kulek. Tyle wyskoczyło nominału. Tutaj te dwie grube znów, co w wcześniejszym wypadzie, bo tak mi się wydaje, że to są te dzięgi. Tutaj międzywojnie 10 groszy, jedna druga kopieki, boratyneczka. No i co tu? Grosz i 2 grosze współczesne, guzik zjedzony. Tutaj guzik też trochę zjedzony, ale jeszcze orzełka widać, środkowy. No i ten chyba carski, rosyjski, tylko do góry nogami widzę. Później się może poczyści go. No jeśli się podobało, łapeczka do góry i subik.